Witam w programie Nie Przegap. Wydarzenia na zbliżający się weekend w Mysłowicach zapowiadają się ponownie bardzo interesująco. A oto najciekawsze propozycje. Magdalena Warchoł, zapraszam. Serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych na Muzealny Czwartek, który wyjątkowo odbędzie się w piątek, 4 października o godzinie 17. Tym razem gościem będzie artysta z Mysłowic Gabriel Koch, mysłowicki emigrant, a wernisaż nosi tytuł Retrospektywa. Już w najbliższą sobotę, a zatem 5 października rozpoczynamy kolejną 18. edycję Młodzieżowych Biegów Przełajowych, których celem jest zachęcanie młodzieży do uprawiania sportu. Szczegółowe informacje takie jak miejsca i godziny zapisów, program minutowy startów, zasady klasyfikacji indywidualnych, jak i drużynowych zawiera regulamin Młodzieżowych Biegów Przełajowych zamieszczony na stronie internetowej MOSiR-u. Zapraszamy również wszystkich miłośników ziemniaków do wzięcia udziału w święcie pieczonego kartofla, który odbędzie się w sobotę w godzinach od 16 do 22 przy placu Świętego Jana Pawła II na Bończyku. Również w sobotę 5 października o godzinie 18 w MOK-u przy ulicy Grunwaldzkiej 7 zapraszamy na wyjątkowy wieczór przepełniony węgierskim folklorem, popisowym tańcem i śpiewem. Podczas spektaklu będzie można usłyszeć i zobaczyć wszystkie czardasze, jakie zostały napisane w historii muzyki operetkowej i instrumentalnej. Bilety do nabycia w kasie MOK, jak i online. W niedzielę 6 października Mysłowice wezmą udział w biegu Silesian Marathon. To największa impreza biegowa na Śląsku i jednocześnie jeden z największych maratonów w Polsce. Bieg maratoński będzie prowadzony ulicami takich miast jak Katowice, Mysłowice, Siemianowice Śląskie oraz Chorzów. Rozpoczęcie biegu przewidziane jest na godzinę 9 z Katowic. Zapraszamy wszystkich chętnych. Szczegóły przebiegu maratonu na stronie itvm.pl. A już teraz w Nie Przegap sprawdźcie, co ciekawego możecie zobaczyć w naszym GoKinie. GoKino zapowiada na najbliższy weekend takie premiery jak Joker, film, który budzi wiele kontrowersyjnych opinii, opowiadający o strudzonym życiem komiku, który popada w obłęd i staje się psychopatycznym mordercą.
Bring me out. Can you introduce me as Joker?
Send in the clowns.
Zapraszamy również na film produkcji polskiej Czarny Mercedes, kryminał, który powstał na podstawie książki o tym samym tytule.
Nadkomisarz Rafał Król, to pan do nas dzwonił?
Tak, Karol Holzer, adwokat.
Kim ona była?
Była moją żoną.
Jedyna osoba, która mogła być świadkiem albo sprawcą, zniknęła.
Cesia, nasza służąca.
Skąd Cesia wzięłaby nóż?
To jest dowód rzeczowy. Ja jej nie zabiłem.
To ona została zabita? A skąd wiesz?
Dlaczego to pan prowadzi śledztwo, a nie komisariat?
Oglądaliście Nie Przegap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.